Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj do sklepu Action na taki wiosenny odcinek. Na półkach znajdziecie już sporo nowości, dzięki którym nadacie swoim wnętrzom kolorów po zimie. Pokażę Wam m.in. nowe narzuty, dużo dekoracji, nowe perełki z działu ogrodowego, lampy solarne, lampiony czy nawet płytki na taras. Zajrzymy też na dział dla zwierząt i na dział kosmetyczny, dlatego jeśli jesteście gotowi, to lecimy. W Action pojawiły się właśnie te cudne poduszki, którymi z pewnością ożywicie swoje wnętrza. Mają kształt kwiatka i uwierzcie mi, na żywo prezentują się niesamowicie. Do wyboru mamy cztery kolory: żółty, biały, pudrowy róż i zielony. Ja już skusiłam się na dwie sztuki i jestem z nich bardzo zadowolona. Same poduszki są bardzo miłe w dotyku, wykończone takim aksamitnym materiałem i zerknijcie jeszcze na wizualizację, jak ślicznie wyglądają. Ich średnica to około 38 cm i sama cena jest bardzo atrakcyjna, bo za tak efektowną dekorację zapłacicie niecałe 19 zł, a jeśli macie bliżej Pepco, to pojawiły się tam poduszki w kształcie stokrotki, tylko że one mają już taki barankowy materiał i kosztują 30 zł. Na tym samym dziale znajdziecie już te nowe poszewki na poduszki o wymiarze 40 na 40 cm. No kolorem świetnie będą pasować do modnego teraz stylu boho i cena to niecałe 18 zł. W Action pojawiły się właśnie te narzuty na łóżko. Jest to taka bardzo kwiecista wersja na wiosnę. Narzuty mają wymiar 220 na 240 cm i są wykonane z poliestru. Po jednej stronie jest wzór w kwiaty, a po drugiej, sądząc po tej wizualizacji, narzuta jest jednokolorowa. Do wyboru mamy trzy wersje w odcieniach zielonego, w drugiej wersji dominuje kolor pomarańczowy, a jeśli pasuje Wam do pokoju kolor różowy, to i taki możecie kupić. Za te narzuty zapłacicie niecałe 60 zł. Nowością są także podgrzewacze, ale również w takim wiosennym wydaniu. Mamy tu kominek w ponadczasowym białym kolorze i kwiaty z wosku. W kolorze beżowym kryje się zapach wanilii, w zielonym zapach jaśminu, a różowy to zapach róży. Bardzo fajny zestaw za niecałe 13 zł. Z kolei bardzo spodobała mi się ta nowa taca i to, co wyróżnia ją, to fakt, że posiada, zobaczcie, na spodzie nóżki, więc idealnie powinna Wam się sprawdzić do położenia dekoracji. Często te tace, wiecie, są proste i nie mają nóżek, a ta ma niezwykle ciekawy kształt i myślę, że na pewno będzie się wyróżniać na komodzie czy stole. Do wyboru są dwa kolory, biały i ciemny kolor drewna i zapłacicie za nie niecałe 19 zł.
Pamiętacie te szklane ptaki modne w latach 90.? I jakoś od razu o tym pomyślałam, widząc tą dekorację. Tyle, że te ptaki są wykonane z ceramiki i z pewnością nie krzyczą kolorami. Do wyboru są trzy ponadczasowe kolory: biały, czarny i beżowy. I myślę, że ten ptak idealnie dopełni wasze obecne dekoracje. Myślę, że też świetnie będzie się prezentować na parapecie. Co myślicie? Jego cena też zachęca, bo kosztuje zaledwie 4 zł. A kochani, jeśli lubicie robić zakupy w Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. Na dziale z dekoracjami znajdziecie już nowe szafki na ścianę. No takich jeszcze tu nie było, bo zobaczcie, są dość głębokie i całość prezentuje się naprawdę ciekawie. Myślę, że z fajnymi dodatkami na pewno ozdobi Wasze ściany. Do wyboru mamy kolor biały i jeszcze beżowy i ich cena to niecałe 30 zł. Na dziale ogrodowym również mamy mnóstwo nowości i pojawił się ten bardzo ciekawy obrus z takiej koronki. On jest wodoodporny i ma wymiar 140 na 180 cm. Idealnie będzie Wam się nadawać na taras czy na balkony. Do wyboru mamy kilka kolorów, m.in. zielony, czerwony, szary i biały. Bardzo fajna propozycja za niecałe 19 zł. Dział ogrodowy wzbogacił się także o taki sznur LEDowy, który możecie z powodzeniem właśnie na przykład zawiesić na drzewie i już inna atmosfera w ogrodzie. Do wyboru mamy świecące ciepłym białym światłem albo światłem kolorowym i kosztuje niecałe 17 zł. Z oświetlenia znajdziecie już te lampy solarne, w zestawie są 4 sztuki i zobaczcie, jak pięknie one wyglądają. Możecie je na przykład dać na stół albo na ziemię i będą dawać, jak widzicie, naprawdę efektowny efekt świetlny. Lampy świecą ciepłym, białym światłem i zapłacicie za nie niecałe 30 zł. Bardzo ładną, ale też niedrogą dekoracją mogą być takie świeczniki. Jest to taki typowy świecznik z akcentem wiosennym. Mamy tu wzór z kwiatami i dostępne są dwa wzory, takie kolorowe i tu już bardziej w odcieniach czerwonego. Świeczniki są wykonane ze szkła i kosztują niecałe 6 zł.
Dział ogrodowy wzbogacił się również o te drewniane płytki na taras. W zestawie znajdziecie 4 sztuki. Płytki możecie łatwo ze sobą połączyć. Jeden zestaw odpowiada prawie 0,4 metra kwadratowego. No słuchajcie, tego, kochani, jeszcze nie było. Jest to, myślę, świetna alternatywa do sztucznej trawy. Na dodatek te drewniane płytki wyglądają no naprawdę stylowo i tak wiecie, naturalnie. Za zestaw 4 sztuk zapłacicie niecałe 30 zł. Ciekawym elementem dekoracyjnym mogą okazać się dla Was te lampiony solarne. Do wyboru mamy 3 kolory, piękny odcień niebieskiego, kolor beżowy i kolor zielony. Na przykład możecie je też z powodzeniem zawiesić, bo mają rączkę i kosztują niecałe 23 zł. Tu kolejne lampiony, w zestawie znajdziecie 2 sztuki. I zobaczcie, jak ciekawy efekt świetny dają, no niesamowicie to wygląda. Świecą ciepłym, białym światłem i dodatkowo możecie jeszcze ustawić, by zmieniały kolory. I za ten zestaw zapłacicie niecałe 20 zł. A teraz zapraszam Was na dział dla zwierzaków i myślałam, że po tym legowisku w kształcie UFO już mnie nic na tym dziale nie zaskoczy, ale słuchajcie, pojawiła się właśnie pufa dla kota. Wygląda ona tak, ma nóżki, jest w kolorze czarnym i w dotyku jest bardzo miła. No ciekawa jestem, co na to wasze koty. Bardzo elegancko to wygląda, więc jeśli właśnie lubicie taki styl i znacie charaktery waszych kotów, to możecie sprezentować im taką pufę za niecałe 40 zł. Pamiętajcie, że w Action mamy już wiele walizek i pojawiły się właśnie nowe modele. Macie tu m.in. szyfr i oczywiście bardzo łatwo chodzi ta rączka, możecie też tą walizkę podnieść. Cała walizka jest w kolorze czarnym z takim pięknym, żebrowanym wzorem, ozdobiona brązowymi dodatkami. Tu jeszcze dodatkowo macie takie zabezpieczenie przed otwarciem tej walizki. Od razu Wam powiem, że otwiera się to takim przyciskiem na dole. Wiem, bo już sama walczyłam. Środek wygląda standardowo, oczywiście są dwie komory, komora zamykana na buty i taka zwykła komora. I tu jeszcze bardzo fajna, praktyczna rączka z boku do niesienia w ten sposób walizki. Na dole walizka ma jeszcze takie nóżki i walizki są w dwóch wariantach. 60-litrowe kosztują niecałe 130 zł, a 93-litrowe niecałe 180 zł. A teraz zapraszam Was na dział ze sztucznymi kwiatami, gdzie pojawiły się takie stroiki. Mamy do wyboru też kilka wariantów, za które zapłacicie niecałe 28 zł. Są też w doniczkach takie bukiety róż i słuchajcie, wyglądają one bardzo fajnie. Mamy do wyboru kilka kolorów i one naprawdę wyglądają tak na bogato, jest ich całkiem sporo w tym bukiecie. Kosztują niecałe 18 zł.
Następnie mamy w wazonie sztuczne kwiaty. To jest taka bardzo subtelna jedna gałązka. Do wyboru mamy kilka wariantów kolorystycznych za niecałe 7 zł. Bardzo praktyczną nowością mogą się okazać dla Was te płytki antypoślizgowe pod basen. W zestawie znajdziecie 9 sztuk o tych wymiarach i świetnie one Wam się też mogą sprawdzić na przykład do garażu, pod urządzenia sportowe albo nawet pod pralkę. Dostępne są jedynie w kolorze niebieskim i za ten zestaw zapłacicie niecałe 30 zł. Na dziale kosmetycznym pojawiły się nowe lusterka z bardzo ciekawą tacką i do wyboru, jak widzicie, mamy tu trzy warianty kolorystyczne. Zapłacicie za nie niecałe 14 zł. W Action powoli zapełniają nam się już półki odzieżą na lato. Pokażę Wam z niej co nieco. Od razu proszę Was o komentarze, czy jesteście zainteresowani już tematyką letnią, czy jeszcze to dla Was za wcześnie. Na początek mamy tu sukienkę plisowaną, kopertową. Ona jest do kolan. Dostępna jest w rozmiarze od S do XL i kosztuje niecałe 35 zł. A tu już taka typowo letnia. Zobaczmy jej skład. W 95% jest wykonana z poliestru i mamy do wyboru kilka wzorów. Mamy tu tylko jeden rozmiar i te sukienki możecie kupić za niecałe 31 zł. Czasem słyszę opinię o Action, że nie ma dobrych jakościowo produktów, jeśli chodzi o odzież i od razu to dementuję, bo zobaczcie, na przykład ten t-shirt ma 100% bawełny. Jest to t-shirt w paski, do wyboru mamy czarne, granatowe albo niebieskie w rozmiarach od S do XL i zapłaćcie za niego niecałe 26 zł. A tu już bluzeczki z takimi bufkami. Zobaczcie, jak wygląda ten wzór. Wykonana jest w 95% z poliestru i do wyboru mamy kilka kolorów, m.in. czarny, tu mamy kolor taki malinowy i jest jeszcze kolor biały. Bardzo ładny, bardzo ładny wzór, mi się bardzo podobają. Zapłacicie za nie niecałe 26 zł, są dostępne od rozmiaru S do XL. Tu już kolejne długie sukienki, wykonane w 100% z bawełny, także świetne na lato. Tu również mamy do wyboru kilka wzorów. Ona jest rozpinana na dole, dostępna w rozmiarze od S do XL za niecałe 22 zł. A tu kolejna sukienka kopertowa, jeszcze z wiązaniem. Zobaczmy skład, w 98% wykonany z poliestru, ale w bardzo ładnych kolorach, m.in. niebieskim, zielonym. Bardzo ładnie ten pasek tu wygląda, fajnie się to prezentuje. I czarnym. Dostępne rozmiary od S do XL i kosztuje niecałe 31 zł. A tu już krótkie spodenki, wykonane w 100% z bawełny, w kolorze czarnym, granatowym.
albo khaki. Dostępne rozmiary to od S do XL za niecałe 22 zł. A tu już takie no bardzo eleganckie krótkie spodenki z wiązaniem u góry, wykonane w 95% z poliestru, w kolorze khaki, w kolorze granatowym i w kolorze czarnym. One są na gumkę, od S do XL za niecałe 26 zł. Krótkie spodenki z wzorem, 95% wiskozy. Tu również mamy kilka wariantów do wyboru. Na przykład taką panterkę od S do XL za niecałe 22 zł. Następnie mamy krótkie spodenki wykonane w 98% z bawełny, z takim dość ciekawym, zobaczcie, sznurkiem. Dostępne są takie delikatne kolory za niecałe 31 zł, znowu od S do XL. Kochani, chciałabym Wam pokazać jeszcze klapki. Jest ich naprawdę bardzo bogata oferta. Tu mamy na przykład rozmiar 37 do 40 za niecałe 28 zł. Tu takie profilowane w kolorze beżowym i czarnym. Dostępne wymiary to od 36 do 41 ich cena to niecałe 31 zł. A tu już z takim dość ciekawym paseczkiem, dostępne w kilku wariantach, tu nawet w takim wariancie błyszczącym. Od 37 do 40 kosztują niecałe 31 zł. W ofercie Action są także sandałki od 37 do 40 za niecałe 33 zł. A to już z taką bardzo miękką podeszwą, myślę, że bardzo wygodne, wyglądają na wygodne. Dostępne różne warianty, między innymi takie czarne, błyszczące. Tu mamy wersję beżową od 37 do 40 za niecałe 26 zł. Kolejne klapki od 37 do 40, profilowane za niecałe 33 zł. I to wszystko są klapki damskie, to już takie bardziej letnie, słuchajcie, może na plażę. Fajne wzory od 37 do 40 i ich cena to niecałe 22 zł. Pojawiły się także takie już letnie wersje pasków. Zobaczcie na przykład takie. Też tu sporo wariantów do wyboru. Tu wersja ciemniejsza. Tu czarno-biała, czyli taka klasyka. Bardzo ładne te klamerki są. Tu jeszcze z opcją panterki, jeśli ktoś woli. Kosztują niecałe 14 zł. Rzadko zaglądam na dział taki imprezowy i słuchajcie, możecie kupić na przykład taką opaskę wykonaną z folii, jest to balon, to się pompuje i dostępna jest w kilku wariantach. Jeśli macie może imprezę dla najmłodszych, to za niecałe 2 zł możecie kupić na przykład solenizantowi taką koronę, a tu już okulary na imprezę za 4 zł i 50 groszy.
Z kolei ten stół gorąco Wam polecę. Kupiłam taki córce i uwierzcie mi, to są godziny zabawy, godziny zabawy bezcenne dla nas dorosłych. Najmłodsi mogą sobie tam wsypać piasek, wlać wodę i uwierzcie mi, bawić się i jeszcze raz bawić. Te stoły są dostępne w kilku wariantach, zarówno dla chłopców, jak i dla dziewczynek. I kupicie je za niecałe 45 zł. A tu już frisbee, ale ono jest silikonowe, jest miękkie, dostępne w kilku kolorach. Zobaczcie, zielony, czerwony, różowy, za 4 zł i 49 groszy. Teraz Wam pokażę kilka właśnie rzeczy do spędzania czasu na zewnątrz. Tu mamy już frisbee plastikowe, twardsze za 4 zł i 79 groszy. To szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co to jest, za niecałe 20 zł. Jeśli ktoś wie, bardzo proszę o komentarze. Jeśli ktoś lubi kręgle, to może zagrać z najmłodszymi. Są dostępne wersje na przykład ze Stitchem. W zestawie znajdziecie także piłki, jest też zestaw ze Spidermanem. Fajne też na prezent, słuchajcie, jak myślicie. I nawet wersja dla dziewczynek. Jest też Psi Patrol. I świnka Peppa, jak mogłoby jej nie być. <laughs> Za ten zestaw zapłaci niecałe 24 zł. Następnie mamy piłkę na plażę, ona jest dmuchana. Też w bardzo fajnych wzorach, zobaczcie. A zerkniemy od razu, co tutaj jest. Znowu Stitch. Ach, ten Stitch chyba był modny w tamtym roku, z tego co pamiętam. Za piłkę zapłacicie niecałe 7 zł. A to już bardzo fajny zestaw do łowienia dla najmłodszych powyżej 18 miesiąca życia. W zestawie jest 5 kaczuszek i 2 wędki. Myślę, że to jest świetny pomysł na kreatywną zabawę za niecałe 28 zł. Kosztuje niecałe 28 zł. A tu już lalki do kąpieli. Można ubrać tą lalkę i będzie z ręką za niecałe 40 zł. A jeśli nie chce Wam się albo nie macie możliwości i terenu, żeby narysować klasy, to możecie je stworzyć dzięki takim kółkom. W zestawie znajdziecie 10 sztuk i zapłacicie za nie niecałe 19 zł. Niezdecydowanych zapraszam do subskrypcji i dodania łapki w górę, a wszystkich tych, którzy dotrwali do tego momentu, proszę o jakieś piękne kwiaty w komentarzach. Możemy rozwinąć dywan kwiatów, by ta wiosna przyszła jeszcze szybciej.
A ten zestaw krąży po internecie, jest bardzo modny ostatnio. Są to zestawy na przykład z farmą, gdzie dodatkowo jest miejsce na zasianie ziół. Jest też wersja ze światem dinozaurów. Zapłacicie za nie 8 zł i 49 groszy. I kochani, na dziś to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i ściskam Was jak zawsze ciepło. Trzymajcie się, pa!